Protokół analityczny. Misja. Oddzielenie sygnału od szumu medialnego. Oto Twój raport. Część pierwsza. Kluczowy wniosek. Rynki doświadczają gwałtownej wyprzedaży, a sektor sztucznej inteligencji jest jej epicentrum. Akcje liderów AI takich jak Palantir spadają pomimo publikacji rekordowych wyników finansowych. Dominującym sygnałem jest strach o ekstremalne wyceny, który całkowicie zdominował pozytywne fundamenty. Ten negatywny sentyment potwierdzają sygnały techniczne, takie jak negatywne dywergencje na głównych indeksach i przełamanie przez bitcoina kluczowego poziomu 100 tysięcy dolarów. Część druga. Centrum dowodzenia operacyjnego. Przechodzimy do mapy przepływów kapitału. Pierwsza rotacja to przepływ z akcji technologicznych Nasdaq do amerykańskich obligacji skarbowych. Nasdaq Composite stracił 2% w ciągu 24 godzin. W skali 7 dni spadek wyniósł 0,9%. Ceny obligacji wzrosły w ramach ucieczki od ryzyka. Katalizatorem są obawy o wyceny w sektorze AI oraz niepewność związana z zamknięciem rządu. Druga rotacja. Kapitał rotuje wewnątrz indeksu S&P 500. Obserwujemy przepływ z sektora technologicznego do sektora opieki zdrowotnej. Analizy wskazują, że opieka zdrowotna ma obecnie najwyższą siłę relatywną. Inwestorzy wyraźnie szukają defensywnych sektorów o wysokiej jakości. Trzecia rotacja. Obserwujemy również rotację na polskim rynku. Kapitał odpływa z sektora bankowego do sektorów surowcowych. WIG-banki stracił 1,3% w skali tygodnia. W tym samym czasie WIG górnictwo zyskał 1,4%, a WIG paliwa 2,5%. Katalizatorem jest obniżka stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej, co bezpośrednio uderza w marże banków. Teraz kluczowe wydarzenia i ich implikacje. Pierwsze wydarzenie. Wyprzedaż w sektorze AI i działania Białego Domu. Biały Dom oświadczył, że nie ma obecnie interesu w sprzedaży chipów NVIDIA Blackwell do Chin. Jednocześnie banki inwestycyjne ostrzegły przed nadmiernymi wycenami akcji powiązanych z AI. Implikacja jest następująca. Spowodowało to gwałtowną wyprzedaż, mimo bardzo dobrych wyników spółek. Akcje Palantir spadły o 8%, a cały indeks Nasdaq o 2%. Drugie wydarzenie. Dane z USA w kontekście zamknięcia rządu. Rząd Stanów Zjednoczonych jest zamknięty od 36 dni. To historyczny rekord. Oficjalne dane ekonomiczne nie są publikowane. Implikacja. Rynek opiera się wyłącznie na danych prywatnych. Raport ADP pokazał wzrost zatrudnienia o 42 tysiące nowych miejsc pracy. To znacznie powyżej oczekiwań rynkowych. Taka sytuacja komplikuje obraz dla Rezerwy Federalnej. Trzecie wydarzenie. Obniżka stóp procentowych w Polsce.
Rada Polityki Pieniężnej obniżyła stopy o 25 punktów bazowych. Główna stopa referencyjna wynosi teraz 4,25%. Implikacja. Decyzja ta potwierdziła presję na marżę sektora bankowego, co natychmiast osłabiło notowania banków na giełdzie. Na koniec skaner momentum. Aktywo. McDonald's. Sygnał. Akcje wzrosły o 2,2% po publikacji wyników. Sprzedaż w Stanach Zjednoczonych wzrosła o 2,4%. To wynik szybszy niż prognozowano. Katalizator. Potwierdzenie, że strategie promocyjne jak popularny powrót Snack Wraps skutecznie przyciągają klientów. Aktywo. International Flavors and Fragrances. Sygnał. Akcje zyskały ponad 5% po pobiciu prognoz zysku. Katalizator. Wyniki za trzeci kwartał wykazały 7% wzrost EBITDA. Co ważne, osiągnięto to pomimo płaskiej sprzedaży dzięki skutecznej kontroli kosztów. Rynek nagradza dyscyplinę operacyjną. Aktywo. Johnson Controls International. Sygnał. Akcje wzrosły o ponad 10%. Katalizator. To bezpośrednia reakcja na lepsze od oczekiwań wyniki finansowe. Część trzecia. Tarcza poznawcza. Przechodzimy do demaskatora narracji. Dzisiejszy cel to Palantir. Promotorzy tej narracji to główne instytucje takie jak Vanguard, BlackRock i State Street, a także współzałożyciel Peter Thiel. Przejdźmy do twardych faktów. Palantir opublikował rewelacyjne wyniki za trzeci kwartał. Przychody wzrosły o 63% rok do roku. Osiągnęły poziom 1,18 miliarda dolarów. Przychody komercyjne w Stanach Zjednoczonych wzrosły o 121%. Spółka osiągnęła zysk GAAP w wysokości 476 milionów dolarów i podniosła swoje prognozy. Jednak kluczowy fakt jest taki. Wskaźnik cena do zysku, czyli P/E, wynosi obecnie około 690. Dla porównania, średni wskaźnik dla całej branży to zaledwie 39. Główny argument przeciw jest następujący. Akcje Palantir spadły o 8% tuż po ogłoszeniu tych rekordowych wyników. To pokazuje, że rynek zdyskontował już perfekcyjną egzekucję na wiele lat do przodu. Obecna wycena nie pozostawia absolutnie żadnego marginesu błędu. Warto zauważyć, że inwestor Michael Burry, znany z Big Short, zajął niedźwiedzią pozycję przeciwko tej spółce. Werdykt. Dominują marketingowy szum i strach o wycenę. Fundamenty spółki są solidne, ale pęknięcie bańki sentymentu jest w tej chwili silniejszym sygnałem. Przejdźmy do skanera czerwonych flag. Sygnał dotyczy indeksów S&P 500 oraz Nasdaq 100.
Oba indeksy wykazują obecnie wyraźne negatywne dywergencje na wskaźniku RSI. Oznacza to, że choć ceny rosły, tworząc nowe szczyty, siła tego trendu systematycznie słabła. Jest to klasyczny sygnał ostrzegawczy, który wskazuje na rosnące ryzyko głębszej korekty. Część C4. Radar kondycji trendu. Rozpoczynamy analizę wykresu siły. Bitcoin. Trend jest negatywny. Nastąpiło przełamanie kluczowego psychologicznego wsparcia na poziomie 100 tysięcy dolarów. Potwierdza to negatywny bilans wolumenu oraz wyraźnie spadkowy trend na wskaźniku RSI. Nasdaq. Trend wzrostowy wyraźnie słabnie. Potwierdza to wspomniana wcześniej negatywna dywergencja RSI. Indeks spadł także poniżej kluczowych krótkoterminowych średnich kroczących. S&P 500. Trend wzrostowy jest zagrożony. Podobnie jak Nasdaq, indeks ten wykazuje negatywną dywergencję RSI, co sygnalizuje słabnięcie impetu wzrostowego. WIG20. Trend jest negatywny. Indeks spadł poprzedniego dnia o 0,9%. Jest on obecnie ciągnięty w dół przez słabość sektora bankowego po obniżce stóp procentowych. Solana. Trend jest silnie negatywny. W ciągu ostatnich 24 godzin spadek wyniósł prawie 10%. W skali 7 dni spadek ten wynosi prawie 21%. Na koniec analiza sentymentu. Sentyment dla rynku akcji mierzony indeksem Fear and Greed wynosi obecnie 24, oznacza to ekstremalny strach. Sentyment dla rynku krypto wynosi 20, oznacza to strach. Oba rynki znajdują się w strefie strachu, ale nie wskazują jeszcze na poziom pełnej kapitulacji. Część piąta. Monitoring aktywów. Zaczynamy od rynku krypto. Dane on-chain dla Bitcoina i Ethereum. Obserwujemy znaczącą dystrybucję, czyli sprzedaż przez długoterminowych posiadaczy. Amerykańskie spotowe ETF-y Bitcoina odnotowały skumulowany odpływ netto. Wyniósł on 1,33 miliarda dolarów w ciągu ostatnich 4 dni. Jednocześnie wskaźnik SOPR dla Ethereum spadł poniżej poziomu 1. Historycznie sygnalizuje to kapitulację. Skaner momentum na altcoinach. Oto trzy monety z top 100 z najsilniejszym sygnałem wzrostowym w ciągu 24 godzin. Pierwsza to Quant ze wzrostem o 17,9%. Druga to zkSync ze wzrostem o 17,3%. Trzecia to Zcash ze wzrostem o 15,7%. Teraz rynki akcji. Liderzy sektorowi. W Stanach Zjednoczonych Sektor opieki zdrowotnej wykazuje obecnie najwyższą siłę relatywną. W Polsce liderami siły są WIG górnictwo oraz WIG paliwa. Najsłabszym sektorem pozostaje WIG banki. Najważniejsze wiadomości o spółkach. McDonald's. Akcje wzrosły o 2% po lepszych niż oczekiwano wynikach sprzedaży w Stanach Zjednoczonych. Advanced Micro Devices, AMD. Akcje spadły mimo rekordowych wyników. Wpisuje się to w negatywny sentyment do wycen w sektorze AI. Humana. Akcje spadły o 6%. Powodem jest obniżenie prognozy zysków z powodu rosnących kosztów medycznych. Novo Nordisk. Spółka obniżyła prognozy wzrostu dla swoich hitowych leków Ozempic i Wegovy. Powodem jest rosnąca konkurencja i presja cenowa. Axon Enterprise. Akcje spadły o ponad 9% po prognozach słabszych zysków. Live Nation Entertainment. Akcje spadły o ponad 10%, ponieważ wyniki spółki nie sprostały prognozom analityków. Część szósta. Monitor dotacji. Polska. Monitorujemy nowe programy dla małych i średnich przedsiębiorstw. Zidentyfikowaliśmy trzy nowe nabory ogłoszone w tym tygodniu. Pierwszy program to Promocja marki innowacyjnych MŚP. Instytucją zarządzającą jest Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości. Status naboru ruszył 5 listopada. Budżet tego programu wynosi 100 milionów złotych. Środki można przeznaczyć na wsparcie ekspansji eksportowej, w tym na udział w międzynarodowych targach i misjach gospodarczych. Drugi program to pilotaż indywidualnych kont rozwojowych. Instytucją jest również PARP. Status. Nabór rozpoczyna się 15 listopada. Budżet wynosi 112 milionów złotych. Celem jest testowanie systemu wsparcia dla rozwoju kompetencji i kształcenia dorosłych. Trzeci program to zakup laboratoriów mobilnych. Instytucją jest Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Status. Nabór rozpoczyna się w listopadzie. Budżet wynosi 16 milionów złotych. Dotacje przeznaczone są na zakup mobilnych laboratoriów dla jednostek doradztwa rolniczego. Część siódma. Zakończenie. Na koniec jedno pytanie do przemyślenia dla całego zespołu. Biorąc pod uwagę, że rynek agresywnie karze spółki AI za rekordowe wyniki, gdzie powinniśmy teraz szukać rzeczywistej, a nie inflacyjnej wartości?